Dzień dobry wszystkim, witajcie już w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, ja dopiero wstałem i rzadko nagrywam vlogi tak bezpośrednio po wstaniu. Co tam? Monika jeszcze nie jest do końca przebudzona, szybko się ogarniamy i idziemy na trening i muszę, jeśli jako nowego rodzica, jeśli chcecie jakieś tipy ode mnie, to muszę wam powiedzieć, że jeden tip, że jeden tip jest najważniejszy. Odpoczywaj sobie, córeczko, spokojnie, że jeden tip jest najważniejszy. Jeśli macie taką możliwość, dzielcie się obowiązkami. Naprawdę, jeśli rodzice dzielą się obowiązkami, to te rodzicielstwo, przynajmniej początki, może później to odszczekam, ale jest jakieś łatwiejsze. Angelika wstaje, nie wiem, o szóstej karmi, ja sobie słodko śpię. Jest godzina dziewiąta, Angelika słodko śpi, ja zajmuję się niunią, przebieram ją, zabawiam. Za chwilę idę na trening, Angelika się zajmie. Później Angelika będzie coś robiła, chyba montowała dla was film, ja się zajmę i tak w kółko. Także uważam, że jeśli chcecie jakiegoś tipa ode mnie, to właśnie to dzielcie się obowiązkami, a my zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden. Dum, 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 dum. Dzień dobry. Dzień dobry pani. Co to? Zobaczcie, ona nie patrzy na mnie, tylko patrzy na aparat. Co to takiego? Co to takiego? Cześć! Przyczesz się trochę, bądź elegancka. I tak to właśnie wygląda. Taka jest, słuchajcie, rutynka. Wiadomo, że dla osób, które chodzą tak bezpośrednio do pracy, w sensie na ósmą czy coś, to na pewno jest trudniej, bo na przykład jak mama zostaje sama, ja to ostatnio rozkminiłem, że jak rodzic jeden zostaje, no bo na przykład ojciec, tato idzie do pracy, a mama zostaje, to może mieć ciężko, faktycznie. Oczywiście nie my, bo, bo to, to jest jakiś dziwny człowiek, ona jest naprawdę grzeczna, ale, ale są dzieci naprawdę mocno rozpłakane, więc matki, wszystkie mamy, przepraszam, wszystkie mamy, które opiekujecie się dziećmi, czy, czy same, czy z, w sensie, czy samotne matki, czy, czy z partnerami. Pełny ukłon. Pełny ukłon, prawda? Jedzenie na cały weekend przyszło. Madonna. Od jakichś dwóch tygodni jesteśmy na cateringu, ale nie o tym mowa. Zobaczcie, jacy ludzie czasami są zawistni. Otóż nasza administracja, do naszej administracji zostało zgłoszone, czyli przez sąsiadów, to, że jakieś paczki z cateringiem cały czas stoją na, na, na przed drzwiami i nie są odbierane. I to nie o to chodzi, że po prostu im przeszkadzają e, torebki przed drzwiami, tylko chodzi o to, że, że oni myśleli, że to jedna cały czas ta sama torebka. I my rozmawiamy z administracją i mówimy, przepraszam bardzo, przecież catering przychodzi codziennie. Ha, no przecież tak, przepraszamy, przepraszamy, zgłoszenie nieaktualne. No i tak zostaliśmy zgłoszeni przez sąsiadów, także jeśli jakiś sąsiad mnie ogląda, to Pozdrawiam. Cateringi codziennie, siódma rano czy tam szósta, przychodzi nam catering przed drzwi i o to chodzi. To nie jest ten sam catering, to nie będzie, to się nie zepsuje, to nie będzie śmierdzieć. Codziennie nowe, ok? Pokazywałem wam nowego miśka od Jurego. Przepraszam, że zamęczam was, jeśli chodzi o imiona, ale może go też nazwiemy, co? Bo to już jest duży człowiek, to, to duży obywatel tego mieszkania. On musi jakoś się nazywać. Jeśli macie ochotę, jeśli, jeśli uważacie, że wam smęczę z tymi imionami, to nie musicie. W każdym razie zobaczcie, jaki jest duży zawsze. Ja też komuś daję prezenty takie duże, to te drugie osoby, znaczy to te osoby, które, którym daję ten prezent, nie są do końca zadowolone, że za duży, że wszystko. No i Juri mi się trochę, znaczy nie odwdzięczył, ale zrobił troszeczkę moją taktyką, czyli nie patrzył na nas, jest po prostu duży misiek. Idziemy na trening, niech dzieje się magia, możecie nazwać, pamiętajcie.
Jak się spało dziewczynce? Dobrze? Tak? A co się śniło? Co się śniło? Owieczki jakieś na polance? Czy mleczko? A, mleczko. Co? O matko, o matko, taki sen był? Naprawdę? Naprawdę?
Zapomniałem, że jeszcze nowy obowiązek jest w domu, także nie tak szybko na tą siłownię. Dzień dobry, witaj w domu, kochanie. Witaj. Lilu, chodź tu. Liluś, no chodź. Halo. Lilu chyba jest jeszcze obrażona, że troszeczkę więcej atencji dajemy dla małej, a nie dla Lilu, ale super. Jeśli pytacie, jak Lilu przyjęła, bo pytaliście Lilu, jeśli pytacie, jak przyjęła e, małą, to super, naprawdę świetnie, pilnuje jej, chce ją całować, jakoś oczywiście nie dopuszczamy, ale, ale, ale bardzo do niej lgnie, bardzo chce się przytulać, kładzie się przy niej, także, także super. Chyba ta taktyka, że najpierw dziecko, a później piesek do domu, to jest dobra taktyka, bo różnie pisaliście, ale ja uważam, że to jest taktyka super. Muszę ogarnąć szybko dupsko, bo już dawno albo chyba nigdy jeszcze nie nagrywałem tak długo vloga, nie ogarniając się ani nic, czuję się jak brudas. Boże święty. Lilu, Lilu. W końcu wyszykowałem się na siłownię, ale nie zdążyłem zjeść. Mam pitę z wołowiną, także na szybko w samochodzie w drodze. Jadę po Juriego i robimy szybki trening. W Żonowijce na trening najlepiej.
Jestem już po treningu i niestety nie wyszło mi. Widzicie akcję tytułową yy, i zastanawiacie się, prawda? Na pewno się zastanowiliście, dlaczego, o co chodzi. Otóż słuchajcie, od kilku dni, mówię teraz troszeczkę ciszej, dlatego Angelika jest, mimo że na balkonie, to może usłyszeć. Idzie? Od kilku dni zauważyłem, że Angelika, znaczy, że Angelice poprawia się humor, że już nie jest nadąsana, że już nie jest zła tak często, że nie jest humorzasta, że nie jest smutna, bo to nie tylko chodziło o te uczucia takiej złości, tylko smutku. I domniemam, naprawdę przeczuwam, że ten kobiecy zły czas, jak on się nazywał? Mm, połóg, połóg, że, że kobiecy, znaczy, że Angeliki połóg właśnie dobiega końca i jeśli połóg naprawdę dobiegłby końca, to nie Angelika jest wygranym, chociaż na pewno ją męczył najbardziej, największym wygranym jestem ja. Ja naprawdę jestem wygranym tego, jak już ten połóg się skończy. To kolejna rada, zobaczcie, jak to wygląda. Ten vlog zaczął się jak y, porady młodego rodzica, tak? Także jeśli mężczyzno, ojcze, ojcze, nowy ojcze oglądasz to, to uwierz mi, że pierwsze pięć siedem tygodni jest średnie. Podchodzisz do swojej dziewczyny i mówisz: cześć Angelika, zjesz, znaczy ty masz inną dziewczynę. Cześć kochanie, zjemy naleśniki? Naleśniki? Bo co, bo żebym była gruba? I, i jest na przykład smutek. Dużo smutku jest w różnych wypadkach, takie co nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, że z tego kobieta może być smutna, zła, wkurzona, więc chyba to dziś mnie i chciałem pojechać po treningu prosto po kwiaty, ale okazało się, że muszę wracać, bo Angelika musi montować film, a ja muszę zająć się niunią. Znowu wymiana, tak jak mówiłem na początku. Także zajmuję się teraz niunią, za chwilę musimy coś zrobić, później wam powiem, o co chodzi, bo rozmawiam z Jurim na siłowni i nie będzie już tej niespodzianki w postaci kwiatów do domu, ale zrobię tak, że powiem jej, że jedziemy sobie teraz na obiad, na ko-, czy tam na kolację, zobaczymy, jak wyrobimy się z czasem, pojedziemy sobie na szamkę, mm, kupię jej kwiaty, po prostu spędzimy taki rodzinny czas i jeśli połóg naprawdę się skończył, to jest! Tak jest! W międzyczasie opowiem wam, o co chodzi z tym Jurim, bo, bo mówiłem, że rozmawiałem z Jurim, także byłem teraz na siłowni i Juri bardzo mocno namawia mnie na wyjazd na Cypr. Oni chyba jadą, lecą, lecą samolotem dwudziestego piątego bodajże, coś w tym stylu, także, także bardzo nas cisnął o to, żeby z nimi lecieć i chyba polecę. W bani mi się nie mieści, że po takim czasie sobie gdzieś polecę. Na Cyprze jest podobno świetna pogoda, jest około trzydziestu stopni, dlatego jeszcze porozmawiam z Angeliką, ale najprawdopodobniej będziecie mieli już niedługo jakieś wakacyjne vlogi, wiem, że to lubicie, tylko muszę jeszcze kupić bilety przede wszystkim. Juri mówił mi, że bilety kupował chyba za dwieście złotych w jedną stronę, coś w tym stylu. Oczywiście u nas będzie drożej, bo my musimy wziąć, on wziął walizkę podręczną, my musimy wziąć ja. Ja bym się zmieścił w podręczną, ale Angelika musi wziąć dużą. Sama mała, nie wiem, czy Angelika wam pokazywała na vlogach. Moja, moja niuńka ma nawet już swoją walizkę, zobaczcie, jaka fajna, nie wiem, czy to widać. W myszkę Miki i, i takie tam, także, także też trzeba jej dokupić walizkę, bo jednak wiecie, pół walizki to wanienka, pół walizki to, to ciuchy, także musimy teraz kupić szybko bilety. No i lecimy na Cypr. Piszcie w komentarzach, czy, czy podoba wam się ten pomysł, w sensie, czy, czy nie możecie się doczekać wakacyjnych vlogów, bo Jezu, jak sobie pomyślę, że wejdę do basenu, że będę się opalał przy muzyczce, to jest po prostu niesamowita rzecz, naprawdę.
Także trochę nas drożej to wyjdzie, bo musimy właśnie trzy walizki duże, bo w końcu wyszło tak, że ja też biorę dużą. W tel z powrotem, jakieś tam pierwszeństwo, o Madonna. Także kupujemy bilety, no i lecimy na Cypr, kochani, kochani. Ja, ale się jaram. Oczywiście jak bilety albo cokolwiek, to już klasyk Letyshops. Zobaczcie, co to jest Eneba, bo jest dwanaście i pół procent cashbacku, jakby kogoś to interesowało. Zobaczcie, ile tutaj jest sklepów, to już wam milion razy pokazywałem, ale gdzie jest... Gdzie jest lot? Znaczy nie lot, tylko wiecie, o co chodzi, te S K czy coś w tym stylu, musi to być. O, Booking trzy procent, to też się przyda później, bo nie mamy żadnej zorganizowanej wycieczki, musimy kupić hotel, także też użyjemy Bookingu i do tego musimy użyć S K. O, S K tu chyba był Flixbus, nie. Gdzie jest S K? Come on, come on, come on. Mam, wchodzimy na S K, cztery procent zwrotu, bardzo fajnie, pyk. Jakby ktoś jeszcze jest tutaj nowy, to wchodzimy, robimy przejść do sklepu. I już zobaczcie, cashback się ładuje, cztery procent za trzy, dwa, jeden i elegancko. Jesteśmy już na S K i normalnie robimy zakupy tak jak zawsze. Już nie wnikacie, po prostu zwrot przychodzi na wasze konto. Oczywiście musicie się zarejestrować na letyshops kropka com i normalnie szukamy teraz lotu. Ja wpisuję Cypr, proszę Państwa. Chyba do Larnaki jest bezpośredni, tak? Znaczy najpierw, bo stamtąd muszę jechać busem. Larnaka i Warszawa. I pierwszy raz zobaczcie, co zaznaczam. Wiadomo, dwie osoby dorosłe i niemowlęta jeden. Gotowe, proszę. Bęk, kupione bilety. Słuchajcie, zapłaciłem około dwa tysiące złotych. To ile wychodzi zwrotu? Ile to będzie? cztery procent z dwóch tysięcy, powiedzmy, żeby zaokrąglić. To wychodzi osiem dych. osiem dych zwrotu na konto. Niesamowite. Pamiętajcie, że, że Letyshops to nie jest żadne zniżki czy bony dostajecie, tylko po prostu chodzi o to, że oni są zaprzyjaźnieni z tymi wszystkimi sklepami i jeśli z Letyshops wejdziecie na ich, na stronę na przykład, nie wiem, samolotów, czegokolwiek, to ta strona, ta firma płaci Letyshops prowizję i tą prowizją Letyshops dzieli się z wami, czyli mi teraz za ten zakup osiem dych, no osiem dych lepiej mieć niż nie mieć, prawda? Także mamy kupione bilety, kosztowało na całą rodzinę dwa tysiące, tylko mówię, no walizek nakupiliśmy wszystkiego, to na pewno by było, jeśli jesteście singlami albo coś w tym stylu, to na pewno by było dużo taniej. Mamy samolot, słuchajcie, mamy samolot, jeszcze został nam, też w sumie Letyshops użyje jeszcze tylko booking, że, żeby zamówić hotel, ale to myślę już jutro, bo nie chce mi się tego dzisiaj robić. Lecimy na Cypr, lecimy na wakacje. Piszcie proszę w komentarzach, czy planujecie gdzieś na wakacje lecieć, czy trochę boicie się, bo też, też rozumiem, rozumiem jaka jest sytuacja teraz, że nie każdy chce latać, ale my lecimy. dwudziestego piątego lipca, wakacje. I pamiętajcie też, ostatnio Wam o tym mówiłem, że oprócz tych wszystkich ofert, co Wam powiedziałem, że jest cztery procent, że jest trzy procent, że jest tam pięć procent, nawet różne, różne firmy, że teraz co dwa trzy dni yy, Letyshops daje taką promocję, że w niektórych sklepach co dwa trzy dni te sklepy się zmieniają, więc obserwujcie, bo może kiedyś będzie S K i to naprawdę będzie tanio, że cashback wzrasta o pie-, pięciokrotnie na przykład, albo dziesięciokrotnie, czyli jakby dziesięciokrotnie to bym miał na przykład teraz czterdzieści procent cashbacku. To ile to by było? To prawie pięćdziesiąt procent, to około osiemset złotych bym miał zwrotu z tej transakcji. Jakby to akurat S K miał taki procent, także obserwujcie, bo, bo co dwa trzy dni się zmienia. Ja lecę teraz zaprosić Angelikę na randkę, zakręci kołem, niech dzieje się magia.
Cały film robiłam tak.
Naprawdę? I myślisz, że będzie ci widać?
No.
Kupiłem bilety do Cypru. Na Cypr.
Uuu!
Lecimy na wakacje pierwszy raz i pierwszy raz... Zaz... Co ty? Pierwszy raz zaznaczyłem niemowlę. Lecimy jako rodzice. Tworzyłem nowe koło fortuny. Angelika się szykuje, więc zaraz zaproponuję jej wyjście. Słuchajcie, będziemy, koło będzie decydować, znaczy Angelika zakręci kołem, gdzie pójdziemy na ten romantyczny, że tak powiem, na tą nagrodę, na obiad. I zobaczcie, jakie rzeczy wybrałem. Niektóre są dla beki, niektóre świetne. Jeśli, jeśli ba- bardzo często pytacie mnie o fajne restauracje w Warszawie, to tu jest mega ściąga, ale zobaczcie, jest K F C, no to oczywiście beka. Jest Momu, które, w którym nigdy nie byłem, ale wczoraj widziałem, że jest piękne. Na lato, oby nie, mam dość już na lato, codziennie prawie tam bywam. Kebab, to jest oczywiście beka. Sushi Biały Kamień, to jest też, Angelika bardzo chce tam iść, to jest sushi, gdzie są palmy, gdzie jest naprawdę bardzo ekskluzywnie i bardzo ładnie. Też nie byliśmy nigdzie, nigdy znaczy. To jest McDonald's, to wiadomo beka, to jest Diana, to jest największy hardcore, Diana Biała Podlaska, żebyśmy tylko nie wybrali tego. Znaczy obojętnie, w sumie będzie przygoda. Diana w Białej Podlaskiej, będziemy trochę jechać. Hana Sushi to to z widokiem, co widzieliście u Angeliki na vlogu ostatnio, bardzo fajna restauracja. Hala Koszyki, Elektrownia Powiśle, to są dwa takie kompleksy, gdzie, gdzie można fajnie zjeść. Kuba Wojewódzki, to jest w Elektrowni Powiśle, ale to jest oddzielna restauracja, to, to się nazywa chyba Czarodzieje i to jest restauracja Kuby Wojewódzkiego. Dalej jest Chiński Pałac, który Angelika zawsze mi poleca, ale też nigdy nie byłem. Trattoria Rucola, zawsze chodzimy. Chińczyk na osiedlu, słuchajcie, to jest Chińczyk, do którego chodziliśmy z Angeliką, jak Angelika jeszcze mieszkała e, z rodzicami, także jest taki osiedlowy Chińczyk u niej. No i to będzie beka, także wszystko, co by było, jakbym ja zakręcił? Jakbym ja zakręcił, <laughs> poszlibyśmy do K F C, na pewno nie byłaby zadowolona. Czekamy na Angelikę, aż się wyszykuje i będzie kręcić kołem. Co, co ty robisz?
Wkładam sobie wkładki laktacyjne,
Tak wygląda przygotowanie do wyjścia.
żeby mi mleko nie pociekło.
Wiesz, że mamy randkę? No właśnie, popsułaś mi trochę plany, bo dlatego, że cisnęłaś mnie tak, że wracaj z tej siłowni, wracaj z tej siłowni, chciałem ci kupić kwiatki, bo...
Jak to robię?
A co?
To nie, niepotrzebnie to mówisz, bo mi teraz przykro, że ich nie kupię.
Ale nie, no pójdziemy po kwiatki, sobie wybierzesz jakie chcesz. Tylko chodzi o to, że...
Ja wiem, co się szykuje.
Co?
Dzień niespodzianek dla mnie! Jej! Tak? Zgadłam znowu?
Nie wiem, może być w sumie. Możemy się tak umówić, no.
Tak? I co szykujesz?
Znaczy, nie wiem jeszcze. <laughs> Nie, chodzi po prostu o to, że od trzech, czterech...
Czemu nie pochwalisz?
Przepięknie, przecież ci mówiłem, zobaczcie jak przepięknie. Ja zawsze jak mówię, że przepięknie wyglądasz, co mi mówisz?
Nie wiszą mi piersi? Nie wiszą mi piersi.
Nie, co mi mówisz zawsze? Jak zawsze włączasz kamerę, mówisz, że pięknie wyglądam, to ja się zawstydzam. Dlatego nie chciałem mówić, ale zobaczcie, cudownie, przepięknie.
Teraz jestem gotowa na to.
E, chodzi o to, że od trzech, czterech dni zauważyłem, że jesteś w formie, że chyba połóg ci minął. Tak. Zauważyłem, to jesteś szczęśliwa, nie krzyczysz na mnie tak dużo, jak krzyczałaś. Dlatego najpierw jest tam kółko, koło fortuny.
Minął mi koło.
Losujemy, gdzie idziemy jeść.
Dobra.
I teraz jest, chodź, no chodź, zobaczymy. Mamy tutaj, mamy tutaj kilka rzeczy, kilka jest bekowych, a kilka jest fajnych. Możesz sobie najpierw przeczytać, jeśli chcesz.
O nie, nie.
Co tam było? Co zobaczyłaś?
Chińczyk na osiedlu.
Ale wiesz na który? Ten z twojego Żoliborza. <laughs>
Nie.
No ale może tego nie wylosujesz, to o to chodzi.
No ja nie chcę tam iść, nawet jak wylosuję.
Jako kobieta y, po połogu masz szansę jeden raz zakręcić dodatkowy, jakby ci się nie podobało.
K F C, Momu, na lato, kebab. Sushi, biały kamień. Jedziemy tam.
No, musisz wylosować. Co wylosujesz?
Tam chcę jechać, bo tam nigdy nie byliśmy jeszcze.
No właśnie wiem.
A tam jest ta palmiarnia czy jakaś.
Jezu, pięknie wyglądasz, naprawdę. Cudownie. Wow.
Dziękuję.
Dobra, trzy, moc.
Czemu jakieś takie dałeś Chińczyk, to jest najgorsze, co można...
No ale o to chodzi, żeby było ciekawie. Nie chciałbyś sentymentalnie wrócić tam, gdzie jedliśmy na początku?
Nie. No to znaczy nie mam dzisiaj...
W takiej sukience by się... <laughs>
Nie mam ochoty tam dzisiaj iść.
Dobra, trzy, mocno. Cztery.
Sushi, sushi, sushi! O.
Słabo, nie? Jeszcze raz?
Nie chcę iść do elektrowni.
Dobra, jeszcze raz.
No, to już brzmi dobrze, ale poczekaj.
Jeszcze <laughs> będziesz kręcić, aż coś ci wpadnie? Widzicie, tak jest właśnie z Angeliką, taka jest gra.
O, jedziemy! Sushi, biały kamień.
Jedziemy no, do sushi, na sushi do białego, na biały kamień, tak?
Tak!
Los, los tak chciał, nie możemy się sprzeciwiać.
Wylosowałam ładnie.
To jest miejsce, w którym ja bardzo chciałem być. Ty też nie byłaś nigdy, tak?
Nie, ale tam jest przepięknie. Nie wiem, czy tam jest taras, bo jest taka piękna pogoda, nie chciałabym siedzieć w środku, ale...
Dobra, także jedziemy, to jest, to jest randka, chodź. Gratuluję, super, super losowanie. Naprawdę, naprawdę dałaś radę.
Dzięki.
To chciałeś?
O Jezu, mam nadzieję, że nie widać mi tuszu, bo muszę jeszcze go wytrzeć. Widać? Że gdzieś jestem brudna?
Zobaczcie, rodzi rodzice się drą i kto się budzi przez to, ale musimy już wstawać, kochanie. Dzień dobry, paniusi. I zobaczcie, czy to nie jest dobry humorek od... Uuu. Czy to jest dobry humorek? Czy tak? Uuu, nie? To dobry czy niedobry? Uuu.
Co ty za kasę tu trzymasz?
Ho.
Ile tu jest?
Dycha, a co? Nie.
Dziesięć koła?
Tak.
<laughs> Naprawdę dziesięć tysięcy tu jest?
Tak, to jest, to jest, nadaje...
Czy to jest prezent dla mnie, że wyszłam z połogu?
Nie, nie.
Ja go zbieram i biorę.
Nie, to jest materiał na wiocha kropka p l, wiesz? Ciężarna youtuberka rozrzuca pieniądze. To nie jest dla ciebie prezent.
Rozrzuciłam, to zbieram.
Co ta mama?
Nie, serio.
Co ta mama robi? O.
Zawsze marzyłam, żeby rozrzucić tyle pieniędzy, wiesz? Na zewnątrz,
Tak, cieszę się, cieszę się, że spełniam twoje marzenia.
na zewnątrz bym tego nie zrobiła, bo bym się bała, że coś poleci. Teraz będziesz musiał przywrócić.
Co to za śmieszek? Ciota mama zdurniała nasza mamusia, kochana. Ona się tak interesuje aparatem, że jak nagrywam ciebie, to się śmieje i jak biorę prosto ją, to poważnieje. Ja przepraszam za zachowanie mojej dziewczyny. Nie mam więcej co powiedzieć. Widzimy się później, idziemy sobie na sushi. No niestety, no chciałem losowo, ale, ale też fajnie, bo to jest miejsce, w którym nigdy nie byłem, a jeszcze jak pracowałem jako trener personalny, dużo osób Polecało mi to miejsce, więc to jest fajne, to jest gdzieś tam chyba na Mokotowie, jest sushi, są palmy, piękne, piękne miejsce, także zabiorę was i też będzie może dla was jakaś inspiracja, bo ostatnio, ostatnio szczególnie bardzo duży wysyp jest osób, że poleć jakieś restauracje w Warszawie, więc oglądajcie takie odcinki, bo my często chodzimy, ostatnio zamuliliśmy i chodziliśmy cały czas na lato, do na lato, ale ostatnio pomyślałem sobie, że okej, koniec z tym, że musimy sprawdzać nowe rzeczy i od wczoraj chodzimy, także, także idziemy teraz do, na sushi, sushi, do, na Biały Kamień i widzimy się już na miejscu. Elo. Jesteśmy już, przyjechaliśmy na sushi. Jak ci się podoba?
Bardzo.
Ja się czuję jak w papugarni troszeczkę.
Troszkę tak, szkoda, że tu nie latają ptaki. Chociaż może dobrze, bo jeszcze by coś tutaj, wiesz, nabrudziły.
Ale ładnie jest, co? Ja pamiętam, mówiłem, że jeszcze jak w zonie pracowałem, to mi ludzie opowiadali tutaj.
Tak? Bo to się chyba wtedy może otworzyło, czy już dłużej?
No. Długo, długo to już jest, parę lat, z pięć, sześć.
Na górze fajnie się siedzi, bo wtedy w tych palmach tak jesteś, ale tutaj też jest super.
To jest mój zestaw, który zawsze biorę i to jest sashimi z łososia, ale wziąłem dzisiaj dwie nowe rzeczy, których totalnie nigdy nie jadłem. E, nigiri z, oś z ośmiornicą, nigdy w życiu.
Z kalmarem.
Co z kalmarem?
To?
Nie, nie, to jest yy, małża świętego Jakuba.
Z ostrygą? A.
Czyli tych dwóch nie jadłem, z ośmiornicą i z małżą świętego Jakuba nigdy nie jadłem. Pozostałe raczej próbowałem.
Ja jadłam z ośmiornicą, ale nie jadłam z małżą.
Mogę, ci, mogę się z tobą podzielić po jednym.
Ośmiornicą chcę.
Naprawdę?
Tak.
A to drugie nie?
Też spróbuję.
Smacznego.
<laughs> Dziękuję.
Zjedliśmy, było pycha? Pycha było, nie?
Pycha było, dziękuję bardzo.
Proszę, jedziemy teraz za Warszawę w swoich sprawach, więc nie będę wam mówił, ale jedno, co chcę się pochwalić, po prostu zakomunikować i, i może nawo- nawoływać też was. Otóż przez to, że będziemy w Zakopanem, nie będziemy na, na, w momencie wyborów, te, tego, kiedy będzie można głosować w Warszawie. I teraz właśnie dostałem maila, że oficjalnie pan Łukasz Trochonowicz i pani Angelika Zając, be, Zając, Zając będzie mogła, będziemy mogli zagłosować w Zakopanem. Tak, także, także głosujemy w Zakopanem, będziemy w ten akurat weekend właśnie w rezydencji, ale, ale już tak załatwiłem, że będziemy do...
Nie, bardzo dobrze, że to zrobiliśmy, bo trzeba iść na wybory.
Tak, i będziemy głosować. Jeśli wy jesteście gdzieś na wyjazdach, to też mogą, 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 bo to jednak było dla, dla zagranicznych.
Jeżeli... No ale to już nie mogłam teraz się zgłosić.
Jeszcze można.
Jeszcze można?
Tak, dowiedzcie się, dowiedzcie się, jeszcze na pewno można. Jeśli jesteście gdzieś na wakacjach, na wyjeździe, można zagłosować.
Powiesz, na kogo głosujemy?
Nie, nie, nie możemy.
Dlaczego?
Bo nie, bo, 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 i, bo się nie mieszam w sprawy polityczne.
Dlaczego? Ale to nie trzeba mieszać, tylko...
Nie. Także głosujcie, jak jesteście gdzieś na wakacjach, to też głosujcie. No, no i na kogo tam chcecie, no. Ko- co wam w duszy gra, tak głosujcie.
My fajną ekipą pójdziemy, nie? Zakopane na wybory.
Fajno, jesteśmy całą ekipą właśnie bardzo, wszyscy, wszyscy idziemy na wybory, także nikt się nie wymiguje, wy też się nie wymigujcie i jedziemy, tak?
Wszyscy idziemy. Tak.
Jedziemy za Warszawę w celu tak, swoich prywatnych i widzimy się później.
Jestem już w domu, znaczy jesteśmy już w domu. Okazało się, że, że nie zdążyłem kupić kwiatów, w sensie chciałem kupić te kwiaty, o, które, o których mówiłem na początku filmu, ale tak daleko pojechaliśmy, bo pojechaliśmy chyba go, ponad godzinę za Warszawę, zanim pojechaliśmy, zanim tam pobyliśmy i wróciliśmy, to niestety już było za późno, także obiecuję, obiecuję wam na pewno, że jutro kupię te kwiaty. Ja się z wami żegnam, odpalamy teraz Netflixa. To był taki obfity dzień, bo oprócz tego, co widzieliście, załatwialiśmy kilka ważnych spraw związanych z chrztem i, i jeszcze tam kilka rzeczy, także, znaczy o których się w sumie dowiecie, ale nie teraz. Widzimy się w kolejnych filmach, odpalamy teraz, znaczy kładziemy się, chillujemy, odpalamy Netflixa i niech dzieje się magia. Widzimy się w kolejnych filmach. Dziękuję za oglądanie. Siema.